Siemanko. Siemanko. Przygotowuję się do maksów, które będę próbował jakoś jutro albo pojutrze. Dzisiaj luźny trening, dosłownie tam z piętnaście minut, żeby tak bardziej przyzwyczaić mięśnie, ale też ich nie przebodźcować, żebym na jutro czy pojutrze był przygotowany. No mówię, piętnaście minut treningu luźnego i widzimy się na próbie maksów. Siemanko, jest godzina... Kurwa, nie mam zegarka. Jest szesnasta czterdzieści trzy, jest poniedziałek. Ja dopiero wstałem, no bo byłem z rana w robocie. Po prostu byłem bardzo wyspany i musiałem sobie odespać. No i dzisiaj jesteśmy gotowi w pełni na maksy, na sprawdzenie, na porównanie się sprzed dwóch lat. No i co? Dwa dni temu miałem taki leciutki trening, który w sumie widzieliście. No i zobaczymy, jak to będzie. No, jedziemy rowerkami. Ogólnie podchodzę do tego tak dosyć luźno, nie? Jak widać zresztą, bo jestem no, dosyć niewyspany. No teraz miałem tą drzemkę to po, po robocie. Eee, no, zobaczymy, co tam da się, da się z siebie wykrzesać. Piśku, już idziemy. Już jesteś gotowy na smycz, na spacerek. Już idziemy na dwórek, już idziemy. Tak? Chciałbyś bardzo pójść na dwórek i to aż tak główką kręcisz. Hmm. Ja tu zajrzę jeszcze do mojej magicznej szafki. Będziemy jeść góralka, yy, doda nam troszkę mocy na pewno na maksach, troszkę węgli się uzupełni. Nie wiem w sumie jak, czy to tak działa, czy nie, ale zawsze się mówi, że węgle dodają dużo energii.
Jak smakuje ci?
Zajebisty.
Dobry, nie?
Mhm.
Naprawdę. Mógłbyś zostać twarzą tego.
Mhm.
Często kupujesz, nie?
Raki?
No, ostatnio tak. A ostatnio kupowałeś też dużo.
Mm.
Kupiłeś.
No teraz kupiłem właśnie. Nie wiem, bo byłem jakiś ciekawy, chyba na promocji były.
Ale te z białą czekoladą są pyszne, tego nie jadłeś, a ja jadłam i...
Ale nie, ża nie, ża nie żałuję. Naprawdę są spoko.
Są mocno czekoladowe, nie?
Są inne niż tamte stare klasyczne.
Tak, no.
Ale no takie mocno czekoladowe i takie fajnie czekoladowe.
No.
To jest zło, co on robi. Bardzo złe.
Ale taki, no bawi, bawi, no.
Bawi cię to?
Taki to...
Pies nie może jeść słodyczy. Ale on,
No przecież wiemy, że nie może i uczymy tutaj, że nie może, ale uczymy, że mu dajemy.
ale on kocha. Kawałek. Tak? Idziesz na dwór.
Nie, ale często tak jest, jak jemy jakieś... To znaczy ogólnie jak różne rzeczy jemy, to po prostu taki malutki kawałeczek prawie zawsze mu, kurczę, damy czegoś, nie? Czy to na przykład, wiecie, tosty jem, to taki właśnie, no to był taki idealny przykład, jakie kawałeczki mu daję zawsze.
Mm.
Takich kawałeczków zazwyczaj, w zależności od rodzaju pokarmu, to jest maks może trzy, nie? Dobra, możesz mnie, możesz mnie nie nagrywać już.
Idziecie. Chcę zakończyć ujęciem, jak zamykam drzwi.
Jedziemy na dwórek. Dobra, dojechaliśmy na miejsce. Ja teraz zrobię sobie rozgrzeweczkę, taką, nie wiem czy to nagrywać, w sumie można, można to nagrać, nie?
Mów tutaj do kamery, bo tam nie słychać będzie.
No dobra, no to w sumie ja będę się rozgrzewał i ty przegrasz, nie? A, mogę powiedzieć o mojej stylówce. Starałem się wyglądać podobnie jak na filmiku sprzed dwóch lat. Już nagrywasz? Siemanko, jesteśmy na drążkach, jest bardzo gorąco. Dzisiaj będziemy testować maksy. Tylko spodenki mam inne, ale to dlatego, bo tamte znikły w niewiadomych okolicznościach. Ale to szkoda gadać. No, jak ja to widzę? Delikatna rozgrzewka taka ogólna, jakieś stawy rozgrzać i tak dalej. E, troszkę sobie pozwisam, troszkę się popodciągam, później zrobię taką przerwę, nie wiem, pięć dziesięć minut maksymalnie i wtedy spróbuję maksy, bo wydaje mi się z tego, co wiem z doświadczenia, no to, że mniej więcej właśnie po takiej rozgrzeweczce i później po takiej przerwie po tym, to wtedy tak się czuł człowiek najbardziej taki, wiecie, silny, nie? Energiczny, nie wiem, przygotowany, o. Ogólnie, jak mówiłem, w domu przygotowany jestem średnio, nie jestem niewyspany. Co jeszcze chciałem mówić? A do tego ogólnie nie wiem, na żołądku się nie najlepiej czuję. Mam gazy, kurcze i tak dalej. Ale w pewnym sensie to dobrze, bo to nie jest takie moje jakby ostatnie słowo, które teraz po ostatnich treningach jakby, że to ma być kwintesencja i mam się sprawdzić, tylko po prostu ja sobie ćwiczę tak no dosyć podstawowo, tak żeby trzymać w miarę formę. I teraz po prostu chcę się porównać, jak to wygląda, tak z czystej ciekawości. A dobrze, że nie jestem przygotowany tak w stu procentach, no bo po prostu chcę mieć takie zaplecze w razie czego na, nie wiem, przyszłe miesiące czy coś, jak mam nadzieję, że ta forma się troszkę poprawi. I, i co? Ale to nie zmienia zdania, że oczywiście na próbie teraz...
Faktu.
Co?
To nie zmienia faktu.
To nie zmienia faktu, no mniejsza, to nie zmienia faktu, że teraz na próbie e, ten, dam z siebie sto procent, nie?
A powiedziałeś, to nie ma zdania. <laughs> To nie ma zdania.
Jeszcze. Ogólnie to dobrze, że nie jestem żadnym trenerem personalnym ani nic. To będę mógł wam wciskać kity i nie będę za to odpowiedzialny.
Dominik.
Nie, chodzi bardziej o to, że jestem samoukiem i tam wiecie, no. Czytałem różne rzeczy sobie i tak dalej, ale no nie mam żadnej takiej profesjonalnej wiedzy, nie? Więc yy, na pewno będzie dużo rzeczy, które <laughs> mogę zrobić lepiej, nie? Po prostu. Dobra. Jest całkiem git, w sensie cieszę się, że chwyt jest dobry. Co jeszcze mogę powiedzieć? A, mogę powiedzieć swoje oczekiwania, nie? Jakby przewidywania. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o podciąganie nachwytem, bo tam się podciągałem nachwytem, no to, że mogę być blisko, że mogę zrobić podobny wynik. A jeśli chodzi o dipy, myślę, że nie ma szans, tak mi się wydaje, bo <laughs> ostatnio w dipach się totalnie nie czuję i jeśli chodzi o serię, jak mam podczas treningów, no to one nie są w takich ilościach, jak to było kiedyś. Więc no tutaj naprawdę strzelam. Jak zrobię trzydzieści, to, to, to będę dosyć zadowolony, nie? Ale nie mam pojęcia, no bo jak się robi tak trening normalnie i są serie, i są przerwy i tak dalej, no to to jest naprawdę zupełnie co innego, nie? Więc ciężko to tak porównać w ogóle dosyć. Ale wydaje mi się, że serio to będzie około trzydziestu. No a na poprzednim y, robiłem czternaście, z tego co pamiętam, więc strzelam, że uda mi się zrobić ten wynik, to, albo przynajmniej, że będę blisko, nie? Kurde, a właśnie tak oglądając swoje filmy, sprawdzając siebie i montując jednocześnie, no to widzę, że często mówię nie. Czy to jest złe? Chyba trochę tak, nie? Przecież... Szczególnie jak się tego nadużywa, nie? Sucho mi. <clears throat> Dobra, teraz ostatnie... Po... Jakby to powiedzieć? Kurczę, jak to powiedzieć? Ostatnia seryjka przygotowująca, o. I na podciąganiu, i zaraz później na dipy wejdę, bo wcześniej sobie zrobiłem takie pompeczki, nie? To teraz już typowo dipy.
Mhm.
Więc dwie seryjki, w sensie jedna seryjka tu, druga tam.
Nagrywać to?
Poczekam te pięć dziesięć e, minut i wtedy spróbuję maksa. Czuję się całkiem nieźle, całkiem. No ale tej siły tak czuję, że brakuje, no ale to po prostu od braku jakiejś lepszej formy. Jako takie przygotowujące serie, no to takie głębsze robię, żebym się bardziej rozciągnął i dobrze czuł przy serii głównej, przy głównej próbie. Dobra, było z osiem i pół, dziewięć minut przerwy. No nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie po prostu, nie?
Więcej nie zrobię.
Dawaj. Jeszcze trochę. Masz.
To już taka... Technicznie było troszkę, troszkę się ugiąłem. No ale ogólnie bym sobie zaliczył. Ile to było? siedemnaście? Ogólnie jestem zaskoczony, kurczę.
Duża?
No dobrze.
To ładnie.
To znaczy, no spoko, porównując się typowo do tego filmiku sprzed dwóch lat, nie? No a tak ogólnie to wiem, że tam miałem jakieś rekordy na przykład, na przykład koło dwudziestu, ale nie wiem, na ile to było techniczne, więc ciężko mi się porównać. Więc po prostu, wiesz, robię swoje i, i zobaczymy, co będzie dalej. No jestem ciekawy, jak to na tych dip, dipach będzie. Teraz też troszkę odpocznę. Popatrzcie, jedna seria, a już oddechu nie mogę złapać. Chciałbym się tak <laughs> samo zaskoczyć jak w podciąganiu, ale nie ma szans. Mówię, jak będzie trzydzieści, kurczę, to będzie dobrze, nie? No pamiętam, że rekord życiowy, taki, który pamiętam, to miałem, nie wiem w sumie kiedy dokładnie, rok czy dwa temu, tak myślę, to miałem czterdzieści powtórzeń, nie? Te dwa lata temu, o dziwo, miałem trzydzieści osiem, więc było bardzo blisko rekordu życiowego. No zobaczymy, co będzie teraz. Mówię, strzelam na trzydzieści, może trzydzieści z groszem. Czuję się na mniej niż trzydzieści, ale wydaje mi się, że porównując też do podciągnięć, no to że te ponad trzydzieści będzie, nie? Tak mam nadzieję. Nie? No dobra.
No co nie wyciągnę. No byłem bliski całkiem.
trzydzieści osiem.
Ja liczyłem trzydzieści pięć.
Tak? Haha.
<laughs> No tutaj akurat już byłem pewny na sto procent, że kolejnego nie wyciągnął. No bo tutaj jak się cofniemy, to widać, że już i całe tak już ciało szło, nie? Jak już byłem tak mniej więcej w tej pozycji chyba. No. Więc tak wygląda, wyglądają moje maksy obecnie. Czy jestem zadowolony? W sumie tak. No, <laughs> w sumie o. Fajnie by było podekspić właśnie te dipy. W sumie ciekawi mnie trochę, jak to się stało, że aż tak dobrze mi w tych dipach szło wcześniej. No i tyle, no tak to wygląda. Jeśli ktoś ćwiczy czy coś, możecie podać swoje wyniki. Chociaż znając moją widownię, która <laughs> jest tak mała obecnie, no to pewnie mało będzie takich osób. No ale co, jeśli się podobało i chcecie więcej może kontentu z drążków, treningu czy coś, no to dajcie znać w komentarzach, czy się podobało, czy nie. Dajcie łapkę w górę lub w dół. Zasubskrybujcie kanał. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku. Fajnie by było, jakbym w następnym odcinku się nie spóźnił ze wstawieniem filmu, czyli bym go zrobił do niedzieli. Jak to wyjdzie, zobaczymy. No ale mniej więcej co ten tydzień, <laughs> chociaż staramy się trzymać. Narra.